Chyba Mortalcio. Dobra, kurwa, tu się od razu zaczyna, kurwa, to nie ma pierdolenia, kurwa, to od razu trzeba, kurwa, mówić je, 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 the hard trap shit, pusty dom.
Ty byłaś przy mnie, jak nie miałem nic i gdy byłem nikim. Poznałeś
Kurwa, wiesz co ci powiem, kurwa, że twoja dziewczyna, która była przy tobie, jak nie miałeś nic i byłeś nikim, to na razie, kurwa, chyba Przemek Projo ma.
te odpały, wady, widziałaś płacz i nawet jak raniłem bliskich. Widziałaś ból, żal, gniew, stres, strach, smutek. Powiedz, jak
Ale to jest taka, wiecie, taka, kurwa, taka nuta, kurwa, real talk, kurwa, to co mnie boli. To co mnie boli, to wylewam na te kartki. Był taki raper kartki. You know what I'm saying? On może nawiązanie, może będzie to coś o kartki. No kurwa, Mortalcio akurat dobro ma bajerę, kurwa, do takich emocjonujących. No to kurwa, ten nos z duszy ćpania dzisiaj.
mam podziękować, że znowu to ty mnie ratujesz. Co się ze mną znów dzieje? Wyjebałem się na ludzi, którzy dali mi serce.
No przeklina? Kurwa, ty, to się zrobiło poważnie, bo to już nie dla dzieci.
Pusty dom, wokół ściany i cienie. I one znają mnie najlepiej, no bo słyszą, kiedy cierpię. Zawsze mnie chciałaś wysłuchać, więc zawsze wiedziałaś, gdy kłamię. Ty byłaś ze mną naprawdę, razem na trawie patrzyliśmy w niebo. Ty pierwsza widziałaś, gdy płaczę, bo te chwile z tobą jak Veritaserum. Przed tobą nie potrafię mieć sekretów. To wszystko, co widać na zewnątrz, to parę sukcesów i parę problemów. I to nie ja, powiedz proszę, że wiesz to, bo jesteś
Kurwa, jako depresja. W tym momencie, kurwa, nie wiem. Mortalcio pukał mi w ścianę chyba, kurwa.
psycholog, która
Mortalcio, kurwa, no słyszę to, kurwa. Jak ty walisz, kurwa. Kurwa, Mortalcio, kurwa, nie rób tak, kurwa. Jakby uspokój się, człowieku, kurwa. Walisz mi w tę ścianę, kurwa.
ciemność. I to nie ja. Powiedz kurwa, że wiesz to. Tylko przyszedłem do ciebie, bo dzisiaj znowu mi ciężko. Czasami ciężko jest i słyszałem, że tobie też. Zawsze znajdziemy powód, by nie pokazywać łez. Jeżeli stracę wszystko, to proszę powiedz, że tylko ciebie, tylko ciebie, tylko ciebie nie.
W sensie, kurwa, radióweczka, no radióweczka, no kurwa, co tu więcej powiedzieć, kurwa, nie jest to jakieś, kurwa, nie wiadomo, motion, emotion, kurwa, no. No radióweczka po prostu, a co ja, kurwa, mogę powiedzieć, no kurwa, no. Raz na tym streamie usłyszymy, kurwa, i raczej nikt do tego nie wróci, kurwa. Chyba że ktoś ma 10 lat i jest fanem Mortalcia, no to wtedy you know what I'm saying.
Zawsze znajdziemy powód, by nie pokazywać łez. Zawsze znajdziemy sposób, żeby ukryć to, co złe. Nie poszedłem na stypę, bo jechałem z tobą do ciebie. Proszę mów do mnie głośniej, wtedy się nie rozjebie.
O! Kurwa, Mortalcio. Ty jedziesz Teslą, kurwa, Tesla się da rozjebać w ogóle, kurwa, w sensie to nie ma jakichś, kurwa, czujników? Takich, kurwa, zabezpieczających, to chyba średnio z tym pójdzie.
Wcale nie padał śnieg. Gówno widzę na drodze, no bo oczy mam pełne łez. Ale swoje To, co ty płacisz za najem, powiedz nam, na co wydałeś. Ja to wydałem tylko na terapię. Ale mam całkiem duży dom. Próbuję przekonać siebie, że to życie, które chciałem. Pewnie dawno bym się zabił, gdyby nie to, że cię nie ma obok blisko. Żyję dziś tylko dla ciebie, no bo dla mnie szczerze chyba mi nie wyszło. Ludzi bawi moja fobia, kiedy siedzę po nocach i ryczę. Później zapłakane oczy mówią: ratujesz mi życie.
A to jest jego nowa dziewczyna w ogóle, kurwa, jakaś następna? Bo ja widziałem, że chyba ta kurwa Kinga to z wujkiem Łukim teraz kręci, kurwa. Jakaś kurwa nowa dziewczyna? Czy on...
Raz się kocham, a za chwilę
Bo kurwa powinna być ta Kinga chyba, kurwa, nie wiem, kurwa, ja już nie wiem, kurwa, w tym świecie influencerskim to ten sto się rucha, później tamten sto zrywa, kurwa, już nie wiadomo kto z kim jest. No nie wiadomo kto z kim jest.
nienawidzę. Ranię bliskich, a przepraszam ich w muzyce. Raz się kocham, a raz kurwa nienawidzę. Moje zapłakane oczy mówią, że nie umiem w życie. Czasami ciężko jest i słyszałem, że tobie też. Zawsze znajdziemy powód, by nie
Nie, ale klip ładny, klip ładny, klip bardzo, bardzo fajny.
pokazywać łez. Jeżeli stracę wszystko, to proszę powiedz, że tylko ciebie, tylko ciebie, tylko ciebie nie. Zawsze znajdziemy powód, by nie pokazywać łez. Zawsze znajdziemy sposób, żeby ukryć to, co złe.
No nutka, kurwa, w sensie, no taka mortalciowa po prostu, no taka kurwa mortalcio type shit nutka, kurwa, że wiesz, włączasz sobie i co? No i se poleciała, kurwa, i se leci. Nie mogę tego inaczej określić, no po prostu taka nutka z kategorii, kurwa, istnieje i no.